W dzisiejszym nagraniu chciałabym przypomnieć sobie i Tobie, drogi widzu, o tym, że naszego anioła stróża prosić możemy o pomoc nie tylko w bardzo ważnych i kluczowych dla nas sprawach, ale też tych zwykłych, prozaicznych, małych, z naszego życia codziennego. Doświadczyłam tego na przykład w lipcu ubiegłego roku. Kuzynka wyjeżdżała wtedy z mężem i córką na urlop nad morze i podrzuciła do opieki na ten czas psa. Pies nocował w moim pokoju. 2 dni po jej wyjeździe po północy rozpętała się burza. Reksiu należy zaś do tych psów, które boją się burzy. Gdy tylko pojawiły się grzmoty i błyskawice, zaczął nerwowo przemieszczać się po pokoju tam i z powrotem, co doskonale słyszały moje uszy. Jak tak mi będzie chodził przez całą burzę po pokoju, w ogóle się nie wyśpię, przemknęło mi przez myśl. A przecież jest już po północy. I wtedy spontanicznie zwróciłam się do mojego anioła stróża. Aniele stróżu, zechciej proszę uspokoić mi tego psa, jeśli możesz. Ku mojemu ogromnemu zdziwieniu Reksiu już chwilkę później przestał dreptać mi po pokoju. Położył się na podłodze niedaleko mojego łóżka i leżał już cały czas grzecznie, bez wstawania, jakby burzy w ogóle nie było. Dzięki czemu błyskawicznie zasnęłam, niebudzona przez psa do rana. Przypadek, że pies się uspokoił zaraz po zwróceniu się do anioła stróża, powie osoba niewierząca. Zwierzę po prostu zmęczyło się chodzeniem. Ja tam jednak jestem święcie przekonana, że to nagłe uspokojenie się psa i całkowite niereagowanie na grzmoty i błyskawice do samego końca burzy to działanie mojego anioła stróża. Życzliwa reakcja Ducha Niebiańskiego na prośbę powierzonej mu do opieki istoty. Do dziękowania aniołom stróżom za ich nieustanną opiekę, pomoc i wsparcie, za ułatwianie nam życia, chciałabym zachęcić siebie i Ciebie tym filmikiem, drogi widzu.